Dobra, witam widzowie na moim live'ie. Była długa przerwa, yy, ale teraz gramy z moim duosem. Yy, ogólnie, jak widzicie w opisie, cofnęło mnie z Unreala do Golda dwójki. Nie wiem czego.
Nie, nie mam tylko championa.
A, no. Yy, a tobie, a mojemu duo wbijamy Unreala, bo brakuje mu sześć procent. No i wtedy on będzie wbijał mi Unreala. Tylko ogólnie wiesz co? Jak będziesz miał Unreala, to możesz się grać yy, i nic nie robisz, tylko wbijać ludziom rangi.
Wiem.
Bo i tak nic nie dostajesz na Unreal i nie da się go stracić.
No wiem.
Chyba że w następnym sezonie.
Ja bym się zesrał, jakby była jeszcze jedna ranga. Ja bym chyba tego nie wytrzymał.
No ale i tak by Unreala się wtedy nie dało stracić. Sorry widzowie, że tego. Tak,
Minut czas, minut czas!
że tak gównianie, gówniany pow u mnie jest, ale po prostu dawno nie grałem.
Co? Złoty D M R. Chcesz D M R?
Czekaj, drugi mityk jest dla mnie.
Ale był tylko jeden.
Nie, jest drugi.
Gdzie?
Patrz.
Gdzie? Dawaj, otwieraj. Ale gówno.
Nie no, ja go lubię na przykład.
Tam jak coś masz, wiesz co. D M R-ka złotego.
Gdzie?
Charger. E, pod dachem.
Tak?
No, ja tam D M R. Oh my gosh.
Co?
What this you yeah.
Zaznacz.
Co?
Zaznacz.
Fajne, co nie? Ja co na Sigma.
Ale jeszcze raz zaznacz, bo nie widziałem. O ja. To jest najlepszy karabin Fortnite'a.
Oh my god. two hundred!
Zabij. Od razu dobijaj, od razu dobijaj.
two hundred mam.
Nawet jak będzie drugi na ciebie lecieć. Jak będziesz dedał, to tym bardziej trzeba dobić.
Mówię, że mam two hundred. two hundred mam. Czyli pompę. Hawoka. O tam mam, ja tam nie two hundred.
Zrzut. Tam.
Ty no, lód, ja biorę lód.
Niech będzie ten karabin, to ja stresuję.
Jaki? Tam drugi leci. Nike Pro Daddy. Wolna i czwarty. O, czekaj. Muszę łączyć do mojej drużyny. Chyba.
Fuck, co ja robię?
Tu jest ale lód. To takie fajne macie.
Ja sobie impulsowy.
To tu.
I lecę na tamten.
Mój kolega. Halo?
Siema.
Siema. Raz?
Ej, czekaj, ej, wyobraź... Yy, ja teraz mam live'a, nie że coś. Yy, wyobraź sobie ten Nike Pro Daddy, yy, że ja miałem championa i za jedną gierkę, nie wiem, nawet nie grałem i mnie cofnęło do tego, do golda.
Golda. No ale chłopie, on ci mówi prawdę.
No. No.
Ja
Jeszcze, jeszcze
No bo ba, bagi, ba,
miał championa.
Adrian ze mną grał wtedy.
no wiesz, że mo, mój kolega miał championa dziewięćdziesiąt osiem procent, y, mieliśmy wina dwadzieścia fragów i go cofnęło do brąza jeden.
Tak miał championa.
No na pewno.
Tu?
What?
O ku... A.
Nie lecz tam, nie lecz tam.
Czekaj.
Więc no.
O, tu, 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 jest.
Czemu ty się nie restartujesz?
Więc no, więc...
Ej, wytypy.
Bugi są.
Pucuję twojego kolegę. A ja kopię sześć procent i mam Unreala.
Bugi są mi. Nice. A ja mam Unreala i mam wyższą topkę.
A ja tam kopię. Pod ile?
sześćdziesiąt tysięcy.
No chyba dobrze.
No. Miałem sto k plus, a wczoraj tr- przytryhardowałem trochę i mam sześćdziesiąt k. Nie wiem, czy wbijać dalej.
No bo ja nie mam nic i tam... I tego. Miałem jakiegoś podwana.
Oh my god.
Ale bugi są. Są takie bugi, że nie
Ready?
Czekaj.
wiem.
Właśnie wiem.
Chłop mam pod sobą.
Ja wczoraj grałem z kolegą Reloada, bo chciałem mu pomóc wbić tam diament trzy tam elitę, nie wiem, co miał już. Chyba elitę. I, i graliśmy sobie i nagle
On jest dobry? Ten twój kolega jest dobry, czy nie?
ym, no tak w, w, w miarę.
A lepszy ode mnie?
Ciu, ciu, ciu.
Nie wiem. Nie mogę ocenić, tak jest lepsza się. Yy, I graliśmy sobie i chłop normalnie się zrestartował i latał chłopie cały czas w powietrzu.
Co? Nie musisz zejść?
No. Chłopie, yy, strzelaliśmy w niego i nie dostawał i z- zgłosiliśmy go i okazało, że to, że, że to był bug i po prostu nie dostał woda.
Uciekaj.
No nie mogę.
Daj medal.
Plecy.
Mam typa nad sobą, dosłownie nad sobą.
Czego tu zawsze są albo chłopy, które którzy robią ple...
Uciekł. Dwóch mam!
Dawaj, drugi jeszcze.
Jeden dead. siedemdziesiąt jeden!
Ja go le... O, jednak nie lecę.
Ty szmato pierdolona! Leczą się. Lecisz w nich. Lecisz w nich.
Leczą?
A ty masz pompę?
A bo ich więcej jest.
Dwóch. Jesteś na dół. Co tam jest za sekretne przejście? O, a ja chyba ginę.
Nie. Proszę! No nie gadaj, że...
Uleczę ginę.
Ja chłopowi dałem y, siedemdziesiąt i on y, jak tego, jak go uleczył i jeszcze żył. Powiedz mi też?
Bo, bo może się uleczył.
Plus zero.
Te, ej, co do...
Dajcie, dajcie red.
Nie, bo on akurat z rybu to... Ej, co do?
Bohaterki znowu wróciły. Ja.
Ty, ale mi rangi ładuje.
Ile?
Platyna trzy już mam. Platyna... Nie, gadaj, już diamenta jeden. Ej, miałem golda dwójkę, co nie? Diamant jeden.
Strefa tyle czempiona!
Ej, no! Diamant dwa, diamant trzy. Dobra, elita, elita.
Elita? Ty jest czempion?
No jest champion, jest champion. I zobaczymy, czy zwróci mi też y, tego, procenty, które miałem na championie.
Wróciło?
Idealnie! Ej!
Ile masz procent?
No bo baga, bag to był. Ba, baga mieliście.
Czekaj, dam ci screena na Discorda.
A ile masz procent?
Ale mi pokazuje, że ty masz Golda dwa.
Nie gadaj! Ale ej, fajnie było tak, że się dostawało to. Pierwszy raz dostawałem wszystkie rangi po kolei. Do czempiona.
Rozumiesz to, że ja kiedyś miałem elitę, co nie? W O G,
Dlaczego to?
No czekaj, ej, ej, wyjdź do lobby, Adrian.
O G, w, w O G Remix sezonie miałem elitę. Spadło mi do Golda dwa. I później wbiło mi Unreala. Tak, Gold trzy, Platyna jeden, Platyna dwa, Platyna trzy, Diamant jeden, Diamant dwa, Diamant trzy, Elita, Champion i Unreal. Rozumiesz to?
No.
Czemu mi pokazuje, że on ma...
I, y, dobra, na ry tańczymy to, co ci wysłałem.
Że...
Trzy, cztery. Adrian.
Co?
Czekaj.
Ty kupiłeś cały ten pack?
Na ry tańczymy tą emotkę, co ci wysłałem, ok?
Trzy, trzy, cztery.
Cztery.
Jeszcze raz. A nie masz tego zatrzymać?
Trzy, cztery.
Za źle.
Wy kupiliście za pięćset i ja...
O!
Ja mu kupiłem.
Ja on mi wysłał.
Trzy, cztery.
Dasz go to, Duosik?
No daj go to! A nie jakieś Niko nie kupi i będziesz mi tu tańczył.
Ale to ty masz dać go to.
On ma!
Halo, ja nie, ja nie, ja nie poznaję głosu.
No przecież po skinach patrz!
Pomiędzy moim duo, a Prodadi.
Ja mam echo, on ma ni piku piku pi. Równo. Anime.
Rozumiem tak. A jaki jest dzisiaj? Jest dzisiaj chociaż trochę fajny sklep?
No, trochę to.
O, bohaterki są, no to super.
Ale nie, mi się podoba ta z Str- Stranger Thingsa.
Ja chcę bohaterki, już nie są.
Czekaj, a i Nike Pro, weź się przywitaj z moimi widzami w ogóle, bo ja live mam.
Dzień dobry.
Nawet git.
Nie, nie wiem, co ja mam powiedzieć.
I byłeś, czekaj, mam do ciebie kilka pytań. Byłeś kiedyś na live'ie u kolegi? <clears throat> Albo u nieznajomego?
Ja?
No.
No, kiedyś tak byłem u chłopa jakiegoś.
Dobra, i tak, czy stresujesz się?
Nie, bo już to robiłem, więc... Jakby...
Co robiłeś?
No, live'a.
<coughs>
<laughs>
No, <laughs> nie, ty się ciebie boję.
Czekajcie, wy... Czekajcie.
Mecz Party November Content Disconnect.
No, halo? No, jeszcze nie, czekaj, daj mi jedną rundę zagrać. Nie, nie jestem, jestem w piżamie, ale mam skarpetki.
Co ty chcesz, psie? Idź, psie. Idź tam do siostry mojej. Ała, no kurwa. Nie dam ci nic. No ja nic nie mam tutaj.
Za minutę zejść na dół, bo...
No. Nic nie mam tutaj.
O,
No pies mi chłopie liże.
ja pierdolę. Jeszcze błaga o jedzenie.
No. O, dobra, już poszedł se. Live'a ma. Zostaw go. Ja gram kilofem zero delay.
Jakiego masz kilo? Oka.
No pano, instrumenty chłopie mają zero delay.
<laughs> Co ma zero delaya?
Ale nie no.
Typie, ty umiesz strzelać?
No patrz, po, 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 pokażę ci,
Typie, ty strzelać umiesz?
Jestem.
patrz, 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 pokażę ci, patrz.
Dałem drilla.
Polak.
Sigma! Ja go zadaję.
Dobra, czekaj, bo ja wczoraj grałem na Super Edicie z kolegą i muszę sobie włączyć.
Jest Polak.
Hmm.
Exit Polak. Exit Sigma zielony.
Ej, chodźcie na kanał gry, może z nami pogada.
Nie! Nie ma go jeszcze na... A co ma?
Ale może wbije, może wbije.
Patrzcie na jego a skina nie o jest.
Ej, wbił, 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 chodźcie!
Sigma,
Siema.
Halo?
Sigma!
Boy.
Siema Sigma.
Sigma, ej, alo, Sigma.
Sigma.
Sigma, lecimy na Sigma, Sigma.
Kasti.
No weź, nie mów tak do niego, weź.
No to jest Kasti.
Ale...
Nie, tu lećmy.
Sam jesteś Sigma. No nie, no nie będę...
Nike Pro, Nike Pro nie leć na mój spot. Lećcie na niebieski, ja lecę na swojego spota. Czyli tam i tam.
Jezus.
Jeszcze tam leć.
Dat?
Ja chciałem na Tiltedy polecieć sobie.
Jeden dat.
O, shit.
Pofragować, a wy kurde jakąś m- miejscówkę z dupy wzięliście.
Ja. Dat?
Ej, cho- ej, czej!
Dwóch dat?
Masz pompę jakąś?
Hopie, ja dwóch zabiłem.
Ej, chodź za chwilę do mnie, chodź za chwilę do mnie, Adrian.
Hopie, ja dwóch typów zabiłem. Już.
Leci tam, co ty tam?
Gdzie?
Tu.
Ale ja
Gdzie leci tam?
dwadzieścia, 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 pięćdziesiąt.
potrzebuję pomocy, bo do mnie walą.
Wbijam, wbijam, wbijam.
Chłopie, to są bladzi. Oni są bladzi.
Bladzi trzy lat. E, uważaj, uważaj.
Tam jeszcze drugie bladzitsu jest jakieś.
O, o, dostałem laser. Laser hopie, że dostałem. Co oni chyba nie są ostatni, to nie są bladzi trzy. E, drugi, drugi w ciebie leci.
O ile ich? Więcej was psiurwa matka nie miała.
O. No ja zrobiłem trzy fragi.
Ale gdzie, gdzie wy lecicie? Gdzie on jest? On jest tu.
No nawet nie leci. Ej, czej, weź coś przyleć na tą górkę i się ześlizgnij.
Czemu chłopie ty się nie setujesz?
No bo mam coś... Nie, jednak leci.
Dobra, lecę. To typ?
No.
To chuj, to ja spierdałem.
Ej, dziewięćdziesiąt! Dead! Dead, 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 chodź tam! Oni są bladzi.
Gdzie?
Ja tu lecę.
No, co ty mnie zostawiłeś? No, jeden poleciał tu. Nie no. Man City, nie, dobra.
Sorry. Ale chłopie, ja mam samych bladziców.
Dal... No i gówno mnie to obchodzi, że masz jakieś bladzitsu.
Bladziców, tak? No ja ginę od tych bladziców, bo ich jest czterech, kurwa. Czterech się we mnie wpierdala, kurwa. Jakiś jebany, kurwa, cały team. Ja pierdolę.
Pa.
Aha! No, jakim cudem, powiedz mi?
Dead? W locie?
Leć, leć, leć! On tylko minisy leczy. Tylko minisy ma.
Jaki gówno aim. A ja chłopie nie mam, ja mam tylko to. Nie mam pompy.
Dead? W locie?
Tam jest pompa.
Sigma, ty go zabiłeś? Wy go zabiliście?
Nie? Ja go zapierdolę.
I ja tam...
Zabiłem dwóch w locie.
A to ty? Ja biorę jego i ty, ja biorę jego i ty.
Czemu?
Bo ja go zabiłem.
Co?
No. Daj karabin.
Nie? Nie.
O, masz taki.
Dead w locie? Kolejne?
Amo dajcie,
Nice!
No
amo dajcie.
Eee.
dajcie ammo do M-ki, bo ja tu chłopie...
Ja mam tylko trzysta.
Tylko.
No trzysta, ja mam osiem.
No chodź, no, to ci dam.
Tak mam, bo wszystko wystrzeliłem. Dobra, starczy.
Amo do pompy chcę.
Teraz leć tam, lecimy tam.
Wiem, że starczy.
I dajcie amo do pompy w końcu.
Ja mam tylko sto.
Nie mam, ja mam mało, chłopie.
Ja mam, ja też mam, ja mam tylko sto.
Tu, tu jest łap, tu jest łap.
Ile?
Ale chłopie, ich jest tam czterech!
No i w niego. No i gówno mnie to wchodzi. Wlatujemy. Dat, ja no został sto.
Chuja.
Gdzie wy jesteście?
Tu? Da. Ale kurwa jebany śmieciu!
No gdzie Sir?
Nie mówię do siebie.
Co ten Sigma robi? Ten Sigma to nie wiem.
On jest kurwa oklejony.
Nie jest.
Co on kurwa robi?
Ty! Ty! To jest Unreal.
To jest kurwa Unreal? Od kiedy kurwa Unreal tak grają?
No typa masz! Filipek! Po co masz typa, a ty w niego nie nawalasz? Dead, Jezus.
Ej, czternaście fragów mamy.
Czego ja diamenty jakiegoś zabiłem, który se greedy tańczył?
Skibidi toilet, skibidi skibidi toilet.
Squiddy, squiddy, toilet.
Nie mam pytania, czego ja zabiłem y, jakiegoś y, diamenta trójkę, który se tańczył makarenę?
Dobra. To makarenę czy greedy?
Makarena, makarena, bye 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 bye.
Greedy. Ci taką mówię.
No to...
Dla beki.
Mam, na, mam najgorszego aima.
Nie.
Ja mam najlepszego.
pięćdziesiąt osiemdziesiąt dziewięć tamty. Super. O pierdolę, kurwa. Cztery,
Nice.
No i stamtąd walą.
Drugiego mam pomocy. Kurwa, nie budujcie. No kurwa, dla mnie jest digla pierdoli. Pomoże mi ktoś?
Nie mogę, bo
No ja mam typa, który ma zero.
A kurwa, ja mam dwóch!
ja mam typów.
A ja mam też dwóch.
Chłop budować nie umie.
Gdzie Filipek? Filipek chłopie jest pięćdziesiąt tysięcy metrów od nas.
On miał wszystko. Ten typ miał wszystko! Ale oczywiście, kurwa, nie mam ammo.
Uważajcie, bo, bo za wami jeszcze jest jeden typ.
Tak? Gdzie?
No gdzieś tutaj mnie zabił. Tu jest moje body. Mnie tam zabił.
Dead jeden!
Gdzie się siedem? Tak?
Champion. Który nawet nie wiedział, co się dzieje.
Ja Unreal. Nice! Kupię nice, ja mam wszystko.
Mocy! Pomóżcie!
Gdzie?
Tu! Jezu, chłop!
Dobrze?
No nie słaby, tylko że mnie we dwójkę zaspamili.
A we dwójkę?
Lecę ci pomóc.
Jezu, ale jeden uciekł.
Jest!
No kurwa, dostałem pompę. Ja pierdolę.
Ja se tam lecę.
Gdzie byśmy zasłonili?
Co, co to? Oni są bladzi. Musisz mnie zrezować. A, mam ciki, gdzie ty?
Ja mam mało. No ja jestem tutaj, no się uleczyć.
No ja, ja ci go pokonałem, chłopie, a ty mnie zostawiasz.
Dead? Będzie? Dead? I fight dead?
Dead! Dead!
Weź, weź mnie zrezuj, proszę, bo oni mnie dobiją. Ja mam, chłopie, loot boga.
Unreal.
Znaczy nie, nie loot boga, ale no, trochę mam. Proszę, zdąży. Zaraz zdążysz. Dzięki, masz mini.
Pomocy, bo ja od strefy dead.
Ej, dostałem niestety.
Jest słab. Des?
Nice. A był chyba jeszcze jeden, mi się wydaje.
Ta, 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 tu jest gdzieś.
Ej, dwadzieścia cztery fragi, panowie. Ej, panowie, będzie Unreal, Unreal będzie.
Ej no! A u mnie będzie lepszy czempion.
A ja tam jestem.
Dostał trzydzieści trzy, Bluesword.
Ja wbiję więcej na czempionie po prostu.
Wbiję.
W zonie.
Gdzieś ty, gdzieś ty, gdzieś ty, gdzieś ty.
Pi.
Dosłownie mam piątą. Piątą.
Ej, Just Word!
A, gdzie? Gdzie Luzor?
Dead?
Nice. dwadzieścia pięć fragów.
Dobij.
Co ma najwięcej? Ej!
<gasps> O, złota!
Ej, ty masz...
No dobra, gówno.
Co?
To gówno było.
Co złote?
Masz.
Chodź. No, dobrze.
Ej, tu jest chłop, który ma zero.
Co?
Znaczy tak.
Please, zabijcie go.
Ja go zabiję.
Snubici.
No.
To się nie rusza.
Mam nadzieję, że naprawdę zero.
Daj się będzie zabił.
No nie, bo jestem trójka, on jest...
No ma, tylko się pewnie leczy teraz.
Moje! Dobra. Niego.
Ale wy trafcie!
Ale nowici!
No zabudujcie launchpada, bo on ucieknie.
Nie uciekł, bo ja go
Dead!
Zero, zabiliście.
zabiłem. Ja.
Mo mogę ammo do snajpy? Da coś?
Mo mogę wszystko?
Da coś ammo do snajpy?
Zero.
Czy ammo do snajpy?
No spoko.
Nie mam.
Ammo do snajpy.
To żartuję.
No fajnie już. Da ci ammo trochę?
Dajcie mi mój lód.
Co to jest?
Da ci ammo? Do czegoś?
Mi?
Nie, ja mam.
Co to jest?
A nie zabrać tamtą pompy.
Do czego?
Co się wyjebał? Nie no kurwa, ja w niego mam wyjebane.
Mam się.
Ja, ja po niego nie lecę. W picie to mam. Ja
Leć tam!
No nie.
kurwa, ale...
Chłop ma white'a. Ile ich było?
Różego?
Ile ich było? Bo ja to widzę
E, jeden.
Tu, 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 widzicie, widzicie!
jedną M F Pro.
Tu jest!
No, no nic nie widzę! Zabiłem!
jedenaście.
Dead?
Nice!
O Jezu!
Dawaj, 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 dawaj.
Pomóż się, pomóż się, na mnie, na mnie, na mnie, na mnie, na mnie!
Ej, jeden! Dajcie mi to. Sobie jeszcze to.
No fajnie, że lód, lód, fajny lód, fajnie.
No pomóż się.
Mam loła. Ja mam siedemdziesiąt H P, jest, jest tu jeszcze coś?
sześćdziesiąt trzy white, sześćdziesiąt trzy white.
Ja mam tutaj kampę.
Tu jest?
No, bab.
No, gdzieś jest.
Gdzie on jest?
Lat.
Dobra. Ja mam...
Ale inny.
Czekaj.
Ale to był inny.
Nie, to był ten sam.
Ja mam takie opility. Ja mam y, tak, że niebieski dewastator.
Ja mu ten. Ej, drugi typ. Typ tam leci.
Tak, tak.
Jest za nami. Dead?
A ja ginę. Ginę, mam loa, white. Ja mam mega white'a.
Plecy ci robię.
Ja mam white'a, mam mam sześć, cztery H P mam.
Robili ci ple...
Ja muszę... Ej, jest jakieś leczenie jakieś?
Dead.
Ja mam miejsce jak chcesz. Nie, to już uleczyliśmy nic.
Nie, nie widzę. Apteczkę. Proszę apteczka. Tutaj apteczka. Mamut!
Mogę?
Jest.
No nie, no zarąbał sobie cały lód ten, ten Sigma.
No please.
Ja...
Jest! Jest!
Co?
Ja pierdzielę, jestem uratowany. Lekomat!
Ej, czekaj. Ja też. Nie, chłop tu jest.
Typ. Tu jest cały skład.
Na górze, na górze, nie!
Czekam.
Nie! Tak! Nie! Było blisko. Ej, ale patrzcie, ile mamy fragów drużyny.
E! Ja ci e, poszłem pomóc, a ja nie wiedziałem, że restarty są.
No, dwa, trzydzieści jeden! Typy.
Ej!
Dobra.
Idź tam, y...
Antyteam, bo ja dednę.
Idę ci pomóc.
Jestem obok siebie, ty, Andrzej. Cały skład tu jest, spierwa. Oni są bici.
Dobra? Dać?
Dat? Nice.
Uciekaj, chłopie, po co jeszcze patrzysz?
Nie ma co! Nie ma co uciekać. To jest długi typy są.
Ej, zadajesz z pompy tyle, ile z mamuta. W ogóle to...
Jeszcze jednego zabiłem. Ja pierdolę. A, wbijam się. Tak?
Dobrze, drugi, plecy, plecy!
O, plecy mam. O, ja ginę. Ja rzuciłam ammo.
Czego nie możesz?
Nie, nie mam rzuciłam ammo, nie miałem.
No, a czego w ogóle nawet go nie dobiłeś?
Nie zdążyłem, nie dałem.
Cześć, Sigma, posłuchaj się. Idź kamp, może wygramy to na medy. Zostaw sobie jakieś dwie bronie i ugraj... Ale debil.
No, on jest tak.
Co ty robisz, Sigma?
To!
Brawo! Ale do...
Ja pierdolę.
Chociaż byś dobił, wiesz?
Ej, ale będzie champion, będzie będzie Unreal. To by było.
Ciekawe, co u mnie będzie.
Ja tam miałem najwięcej fragów.
To by
Uwaga.
Ja pierdolę, nie ma unreala.
Aha! pięć procent!
dwa procent potrzebuję. Dobra, dawajcie go to.
Dostałem pięć procent!
Dobra, plus sto, sto, sto tysięcy osiemdziesiąt w topce.
dwa procent i unreal!
Jest.
Znowu, bo on w ogóle nie wie, jak grać.
Dobra, dajcie go to. Go to. Go to, nie wychodźcie do lobby.
Nie wiem.
Ale nie no, dwa procent i unreal. To będzie...
Ale chłopie, ja tam tak zabijałem ich.
Ale on po prostu jest debilem.
Ale ja też dobrze.
Ale to się